Dzisiaj trochę hydrauliki. To kolejny etap prac, który trzeba zrobić przed wykonaniem okładzin ściennych i podłogowych. Będę dziś działał przede wszystkim na tej ściance. Mam do obsadzenia i podłączenia tutaj taką oto skrzynkę. Fachowo to się nazywa Fixbox, a jest to konkretnie bateria prysznicowo-wannowa podtynkowa. W sumie to taki mechanizm sterujący wodą jak zwykła bateria, tylko skonstruowany tak, żeby był niewidoczny. Także czeka mnie przeróbka hydrauliki i rozprowadzenie rur. Nie oszukujmy się, ale najlepiej byłoby wymienić całą hydraulikę. Rury z zewnątrz nie wyglądają za dobrze, jednak w środku nie jest tak źle. Myślę, że do kolejnego remontu za kilkanaście lat rury przetrwają. Podłączę się do tego, co jest. Podjechałem do sklepu i kupiłem materiał. Wcześniej rozrysowałem na szybko, jak planowałem podłączenie. Dzięki temu widzę, ile potrzebuję kolanek, złączek i innych elementów. Rozłożyłem stół, będzie wygodnie się pracowało. Potrzebne są nożyce do rur, no i oczywiście zgrzewarka. Żadnych cudów, typowa marketówka za około 130 zł. Chciałem kupić coś lepszego, ale sam sprzedawca powiedział, że taka do prac raz na jakiś czas w zupełności wystarczy. Ok, co do rury to użyję o oznaczeniu PN20, najpopularniejsza, która nadaje się do zimnej i ciepłej wody, średnica rury 20 mm. Poza tym niezbędne są różne kształtki, które mają ułatwić połączenia i rozprowadzenie rur. Co kupić, to już zależy od sytuacji, zakrętów i z czym łączymy instalację. Żeby połączyć rurki, to należy rozgrzać, stopić z jednej strony część wewnętrzną, z drugiej węższą zewnętrzną stronę i w cudzysłowie skleić razem. Pracuję sam, dla ułatwienia złapałem nóżki zgrzewarki ściskami, ustawiam temperaturę na 250 stopni, to taki standard. Przyciąłem kawałek rurki i zgrzeję dla przykładu ze złączką. Generalnie warto najpierw popróbować na odcinkach rur i kolankach. To nie jest duży koszt, a żeby prawidłowo zgrzać, to trzeba tą robotę czuć w rękach. Sam nie zgrzewałem już kilka lat, także dla przypomnienia nie zaszkodzi. Urządzenie nagrzane, wciskam elementy z lewej mufy na trzpień grzewczy, nagrzewana jest wewnątrz, oraz rurkę wsuwam z prawej w tuleję grzewczą, nagrzewana jest na zewnętrznej stronie. Czas nagrzewania to około 5-6 sekund dla rurek 20 mm, zależy on też właśnie od średnicy rur. Natomiast głębokość, na jaką należy wcisnąć, to około 14 mm. I łączę te dwa elementy, robię to równo, nie przekręcam, nie wyginam, tylko delikatnie i powoli wsuwam. Zajrzyjmy do środka, wyszło w miarę dobrze, jest prześwit, choć wydaje mi się, że mogło być nieco lepiej, nagrzewałem chyba troszkę za długo. Spróbuję z drugiej strony, łączę i tu trochę się zamotałem, nie trafiłem, no ale jakoś skorygowałem położenie i zgrzałem. Na połączenie i ewentualne delikatne ustawianie mamy około 5-6 sekund, także nie trzeba tego robić jak najszybciej. Ogarniamy takim spokojnym tempem, zgrzewamy i od razu łączymy. Prześwit jest jak najbardziej w porządku, wiadomo, tam w środku musi być minimalne zwężenie po zgrzaniu, no ale fabrycznego łączenia się nie uzyska. Tak to wygląda po ucięciu. To teraz przykład nieprawidłowego połączenia. Ustawiłem za wysoką temperaturę, wsunąłem elementy w pierścienie i nagrzewam zdecydowanie za długo.
Widać, że rurka jest mocniej przytopiona. Łączę razem, ale robię to niedbale, pod skosem, przekręcam. A efekt, ten prześwit jest mocno ograniczony, poza tym przypuszczam, że na tym plastiku mogą zbierać się z czasem jakieś nieczystości. Montaż tego rodzaju hydrauliki jest naprawdę prosty, tylko warto wcześniej poćwiczyć, wyczuć zgrzewarkę, czasy i pracę rąk. Dobra, biorę się za robotę, w praniu wszystko wyjdzie. Przyłożyłem baterię do ściany, żeby wyobrazić sobie połączenia.
Ciepłą wodę mam tutaj, to muszę iść prosto, zakręcić w dół i kolankiem podłączyć się tu.
Zgrzałem kolanko 90 stopni i kawałek rurki. Zajrzałem do środka, jest ok, można przyświecić telefonem, żeby sprawdzić prześwit. Tu akurat nie widać, bo tak działa światło na obiektyw. Generalnie dobrze jest sprawdzać w miarę możliwości połączenia, szczególnie jak się zaczyna pracę ze zgrzewaniem. No i tak dopasowuję i widzę, że górą może być problem, wyjdzie plątanina rur, ciepłą wodę podłączę obejściem dołem.
Zakręciłem wodę i odkręcam baterię, bo prawda taka, że w takich warunkach to nie robota.
Nawet nic nie leci, spuszczałem wody z innych kranów, dopiero przy odkręcaniu pociekła woda, ale zabarwiona jak na miejscu zbrodni. Chwilę później zorientowałem się, że podczas odkręcania skaleczyłem się o ostre płytki. No nic, zdarza się, przepraszam widzów o słabych nerwach, założyłem opatrunek i działam dalej. Docinam rurkę prostopadle, choć nie zawsze to cięcie wychodzi, kwestia nożyc i wprawy, i zgrzewam ze złączką z gwintem zewnętrznym. Przykręciłem kolanka 90 stopni z gwintem wewnętrznym pół cala na instalację stalową, na razie bez uszczelnienia, i przyłożyłem ponownie baterię, żeby sprawdzić, czy koncepcja połączeń będzie zadowalająca. Chodzi o to, żebym się nie pogubił i aby robota szła w miarę bezproblemowo, bo mało tu miejsca i chciałbym uniknąć błędów. A propos miejsca, to zrobiłem więcej. Uszczelniłem gwint konopią oraz pastą hydrauliczną i nakręciłem kolanko na razie tak do poziomu, ale już do końca zostawiłem tylko ćwierć obrotu. Zaznaczyłem na rurce, dokąd zgrzewać, może to pomóc w pracy. W przypadku rurek 20 mm jest to 14 mm i łączę z kolankiem. Przyłożyłem gotowy element do instalacji ciepłej wody i zaznaczyłem na oko, jaki potrzebuję odcinek. Należy tylko wziąć pod uwagę, że rurka schowa się jeszcze w kolanku, więc będzie krótsza. I tu przykład zgrzewania do zamocowanej już instalacji. Jest to do ogarnięcia, trzeba tylko wcześniej przemyśleć, czy nic nie będzie przeszkadzało, jak i gdzie odłożyć zgrzewarkę, żeby się nie poparzyć. W sumie lepiej to robić z pomocą drugiej osoby.
I zmiana planu, bo nie zrobię tego tak na sztywno, raczej ciężko by było. Pojechałem do sklepu, kupiłem śrubunki.
Chodzi o to, że zwykłe kolanka czy mufy musiałbym wcześniej wkręcić w baterię i później jakoś kombinować i zgrzewać w powietrzu rurkami. Byłoby to karkołomne zadanie w takiej plątaninie małych docinków, a śrubunkiem mogę połączyć się z baterią później. Przykręciłem śrubunki z dwóch stron, przymierzyłem do ściany. Powinno wyjść dobrze, zimna woda prosto w prawo, ciepłą muszę zakręcić dołem.
Więc tak, najpierw połączyłem śrubunek z kolankiem i przykręciłem do baterii. Przymierzyłem w powietrzu rurkę z kolankiem i zgrzewam do instalacji. Przytrzymałem stopą kolanko, bezpiecznie odłożyłem zgrzewarkę i połączyłem elementy. Zimna woda musi być w jednej linii i odmierzam długość rurki do połączenia ciepłej. Dociąłem i zgrzewam, blokując kolanem. Chwila myślówy, jak to odłączyć i podłączyć, no ale udało się, choć powtarzam, lepiej w takich warunkach zgrzewać z pomocnikiem, bo nie zawsze może to dobrze wyjść. I tu widać pomocną dłoń w przygrzewaniu kolanka ze śrubunkiem. Ciepłą wodę mam już ogarniętą. Trochę jeszcze podkułem. Założyłem baterię i z prawej strony zostało, wydaje się, w miarę proste połączenie z zimną wodą. Nawinąłem pakuły i wkręciłem kolanko z gwintem zewnętrznym w starą instalację. Zgrzałem śrubunek z mufą, którą łączy się pocięte rurki w linii prostej. Dogrzałem z drugiej strony odmierzony kawałek rurki i łączę z kolankiem. Tu już trochę łatwiej, bo wkręcone kolanko tworzy pewnego rodzaju zaparcie, niepotrzebna jest dodatkowa ręka. Po zgrzaniu trzeba oczywiście odczekać jeszcze co najmniej kilkanaście sekund, żeby to połączenie związało. W baterię wkręcam uszczelniony gwint śrubunku i podłączam, przykręcając nakrętkę. W środek poszła uszczelka. Można jeszcze nawinąć pakuły czy taśmę teflonową. Słyszałem też o klejeniu takich połączeń. No nie wiem, jakie sposoby są najlepsze. Generalnie wolałbym mieć to podłączone na sztywno, bez śrubunków, tym bardziej, że tak naprawdę nie będzie do tego później dostępu. Ale też z drugiej strony nie mam obaw, że będzie ciekło. Ciepła i zimna podłączona, zmierzyłem i zgrzałem kolejne elementy wychodzące z baterii do słuchawki prysznicowej. Natomiast jeśli źle wymierzymy rurki, nieprawidłowo coś zgrzejemy, to można zawsze przeciąć i dać mufę do połączeń prostych. Także w przypadku błędu jest możliwość naprawienia. Dbać trzeba też o czystość pracy oraz rurek, przymierzać do ściany zgrzewane elementy, sprawdzać, czy dobrze zrobiliśmy zakręty, kąty, czy nic nie będzie przeszkadzać po drodze. Może to wszystko wydawać się trudne na początek, jednak jak popróbujecie w praktyce, to w zasadzie na bieżąco rozwiązuje się wszelkie problemy. To akurat jest dosyć skomplikowana sytuacja, sporo zakrętów, niewygodnie, ale krok po kroku jest to do ogarnięcia. Przymierzam kolanka do rury deszczownicy, muszę zakręcić. Połączę tu kolano z gwintem zewnętrznym oraz kolano nyplowe, które z jednej strony ma średnicę rurki, dzięki temu wchodzi w kolanko.
Zwróćcie też uwagę na połączenie rurek z odpowiednim ustawieniem wylotów. Tu nie ma możliwości po zgrzaniu przekręcenia w prawo czy w lewo kolanek, także czasami przed zgrzaniem dobrze jest przymierzyć i zaznaczyć oś na rurkach, żeby to zrobić prawidłowo. Po zgrzaniu chwilę trzymamy, czekamy kilka, kilkanaście sekund, nie kręcimy, nie ruszamy. Tak złożyłem całą instalację, sprawdziłem też, czy działa, czy nie ma przecieków i odkręciłem baterię, bo muszę przygotować pod nią stabilne miejsce do zamocowania. Nałożyłem klej gipsowy i przykleiłem kawałek płyty budowlanej równo w pionie. Po wyschnięciu kleju przykręciłem ponownie baterię, na razie robię to tak bez uszczelniania do przymiarów i ustawiłem ją w poziomie, a następnie długimi śrubami zaznaczyłem, w których dokładnie miejscach zrobić otwory pod kołki. I wywiercam otwory wiertłem ósemką bez udaru w cegle, żeby za dużo nie rozwiercić. Wcisnąłem koszulki kołków. Przykręcam baterię już na stałe, gwinty uszczelniłem dodatkowo taśmą teflonową, myślę, że już nie będę odkręcał. I mocuję długimi wkrętami. Tylko jest jedno ale, otóż tą skrzynkę należy ustawić w odpowiedniej odległości od ściany. W przypadku tego konkretnego modelu ma ona być zamontowana na głębokości od 60 do 75 mm, uwzględniając wykończenia ścienne. Wcześniej już miałem to na uwadze, robiąc hydraulikę, natomiast specjalnie wkręciłem dłuższe wkręty, żeby była możliwość regulacji. No ale oczywiście nie może być tak łatwo jak to w życiu, bo znowu nie ma kąta prostego i tu miałem sobie już darować, ale ustawianie baterii byłoby znacznie utrudnione i już tam zagruntowałem szczepnym, miejscami wcisnąłem pianę, nie będę dawał na rurki żadnych otulin, bo tu nie ma to większego sensu. Nakładam klej na ścianę dosyć gęsto i grubiej tam, gdzie ucieka z kąta, a tym razem przykleję cienką płytę, bo równanie byłoby niewygodne, trudniejsze. Poza tym rurek PP i całej tej instalacji nie można tak na sztywno zrobić, bo to trochę będzie pracować. Dociskam z prawej mocniej i ustawiam w kącie 90 stopni, dół, góra, poziomica, pion, jak również patrzę przekątne, czy jest linia, czy płyta się nie wygięła. Wypełniłem klejem brzegi, nakładam klej wyżej i ustawiam płytę. Płyta ma tylko 4 mm, dlatego kleju musi być gęsto, żeby była sztywna po wyschnięciu. Jest to ciekawy sposób na szybkie podrównanie ścian, nie tracąc zbytnio na rozmiarach łazienki, choć na pewno nie tanie. Dwie płyty to koszt 100 zł, jednak przy niewielkich ściankach czasem lepiej zainwestować te 100 czy 200 zł, niż bawić się w równanie lub używać grubsze i nieodporne na wodę karton gipsy. Końcówkę wyrównałem klejem do płytek, ścianka zrobiona, po lewej stronie widzicie już płytę Krono, o wykończeniu będzie w kolejnym odcinku. Tutaj jeszcze kręcąc wkrętami ustawiłem baterię w równej odległości, żeby była prostopadle do płyty. Odległość do gotowej okładziny będzie 70 mm.
Wadą takiej baterii wydaje mi się brak możliwości wymiany. No można ewentualnie wyciąć czy skuć jedną płytkę. Wierzę w to, że nie będzie takiej potrzeby. Obsadziłem też brodzik, ale o tym opowiem w innym filmie. Koszty hydrauliki to około 150 zł plus zgrzewarka oraz nożyce. Jest to póki co bardzo tani i dobry sposób do ogarnięcia po wcześniejszym poćwiczeniu. Natomiast całkowite koszty prac w łazience podsumuję później. Do zobaczenia.